Razem z Treflem Gdańsk i grupą Trefl znowu wspieramy Szlachetną Paczkę. Wspólnie zebraliśmy pieniądze i teraz staramy się przekazać te pieniądze dla potrzebujących. W tym roku wspieramy panią Halinę i panią Milenę i teraz zaczynamy od zakupów spożywczych.
Święta Bożego Narodzenia. Są to super święta, ale jest to ciężki okres dla osób potrzebujących, ponieważ jest zimno i jakby wtedy sobie przypominamy, że dużo jest osób, które potrzebują wsparcia i fajnie, że jako ludność się jednoczymy i pomagamy, aczkolwiek trzeba robić to przez cały rok i trzeba pamiętać, że ludzie, którzy są w potrzebie, potrzebują tej pomocy przez 12 miesięcy, a nie tylko raz w roku.
When I was in college, we did something like this. We went shopping like this for families that were in need and could use the help in the groceries. So I love doing stuff like this. It's amazing, and it really embodies like the spirit of Christmas. It's amazing. It's something exciting to do, and it's always fun helping other people out.
Właśnie jedziemy pakować szlachetną paczkę do naszego tytularnego sponsora, Trefl S.A.
Bo to jest czas świąteczny i bardzo ważne jest, żeby w tym okresie pamiętać o ludziach potrzebujących, a my właśnie dla takich ludzi będziemy tą szlachetną paczkę robić.